O! O! trzysta dwadzieścia, dwieście trzydzieści, sto jedenaście. Szukam! Hmm. Hmm.
Ho, ho!
Haha, mam cię!
Basiu, paczka do ciebie.
Paczka? Do mnie? Biegnę! Biegnę, biegnę, biegnę! Biegnę, biegnę, biegnę! O! O! Hmm. Hmm. Okulary?
Tak, Basiu, okulary. Zobacz, jakie fajne.
Ale dlaczego muszę nosić okulary?
Żeby lepiej widzieć, Basiu.
Ale nie chcę. One są przecież strasznie duże. Nie będzie mnie widać.
<laughs> Nie, nie, nie. Przecież one są przeźroczyste. Popatrz.
Eee...
Na mnie są za małe. Nie mogę przymierzyć, ale ty możesz. Spróbuj.
Mm. A inne dzieci nie będą się śmiać?
<laughs> Dlaczego miałyby się śmiać? Może trochę pozazdroszczą, bo będziesz świetnie wyglądać.
Eee...
Sama zobacz. O, aha.
Wow! O! Wow! Rysiu, jaki ty masz piękny wzorek na nosie.
Widzisz? Rysiowi bardzo się podobasz.
No, może.
Możesz zobaczyć w lustrze, jak świetnie wyglądasz.
Ha, rewelacja! Chodź, Rysiu, pooglądamy mnie w lustrze.
Tyle pięknych rzeczy wszędzie, trzeba tylko rzucić okiem. Uważnie przyjrzyj się piosence, można wyobrazić sobie. Sobie. Dokąd pędzi to odbicie? Wpadnie zaraz na kałużę. One też świat odbijają, można w nich zobaczyć buzię. Minę pyszczek, drugą minę. Odbicia już pędzą dalej. Odbijają się w kropelce, cały świat w Wykrzywiają. Hej, hej! Gdy kropelki zrobią deszczyk, jest ich setki i tysiące. Wszystkie razem sobie lecą, z góry je oświetla słońce. Światło słońca się rozdziela w każdej małej kropeleńce, dzięki czemu podziwiamy naj, naj, najpiękniejszą tęczę. Naj, naj, najpiękniejszą tęczę. Najpiękniejszą tęczę.
O, a co to? Ptaszek? Tędy nie wlecisz, jest zamknięte. Spróbuj tym oknem. Tym, tym, tutaj. <laughs> Racja, Rysiu, to list od dziadka. Ehem, ehem, ehem. Ucieszyłem się bez miary, że masz swoje okulary.
Moje okulary. Chciałem miło cię poprosić, byś nie bała się ich nosić. Lupa wraz z okularami od pokoleń są już z nami. Już mój dziadek monokl wkładał, kiedy do czytania siadał. Tata walczył z zagadkami wraz ze swymi binoklami. I tak wszyscy z tymi szkłami zawsześmy detektywami. Aby zostać detektywem jako ja z przodkami memi, odnajdź coś pod ziemią, co nie leży w ziemi.
Pod ziemią, co nie leży w ziemi. Odnajdź coś pod ziemią, co nie leży w ziemi. Rewelacja! Zagadka! Hmm, co to może być? Coś pod ziemią, co nie leży w ziemi? Nie, nie, nie. Hmm, o co może chodzić? Ziemi, ziemi, ziemi.
<clears throat> Testowanie aplikacji kulinarnej. Obieranie ziemniaków.
Ziemniaki! Eee, nie. Miało nie być w ziemi. Masz jakiś pomysł? Ha! Przecież tutaj mamy ziemię. Spróbuję podnieść doniczkę. Uwaga! Mm, mm. Jest coś! Zobacz, Rysiu. Hmm, dziadek ze swoim plecakiem w czapce detektywa. Hmm. O, to ten plecak. Mm, mm, oj.
Masz rację, Rysiu. Nie powinnam się wspinać. Muszę wymyślić coś innego.
Ach, rabarbar!
O, co to było? Tato, co się stało?
A nic. Udało mi się w końcu wymienić bęben w pralce pani Nowakowej. O, jakie piękne okulary, Basiu!
Dziękuję. Tato, czy mógłbyś mi pomóc zdjąć plecak z regału?
Mógłbym. Mało tego, zrobię to. Ale mam też ważną misję dla kogoś ze świetnym wzrokiem. Czy jest tu ktoś taki?
Rewelacja! Kolejne zadanie. W czym mogę pomóc?
Znam każdą śrubkę w tym pokoju i dlatego wiem, że nie ma tutaj jednej z nich. Gdzieś zaginęła. To śrubka taka sama jak ta. Czy możesz ją dla mnie znaleźć?
Z przyjemnością. Biorę się do pracy. Hmm. Hmm. Wiem. Tak myślałam. To ta śrubka. Chodź, Rysiu. Mam już zgubę.
Au! A, a, mam cię!
Tato, mam śrubkę. Rzeczywiście z tymi okularami to nie była trudna misja.
O, dziękuję. Już zaczynałem się o nią martwić. Jaki ona ma jasny gwint. A tutaj ten plecak, proszę.
Dziękuję ci bardzo.
Hau, hau.
Oho, pewnie pani Nowakowa po pralkę. To ja otworzę.
Hmm. Zaglądamy? No dobrze. Wow!
Lupa w dłoni, czapkę włóż. Detektywem jesteś już.
Detektywem jesteś. Rysiu, jesteś tu? Zobacz, tam jest jakieś światło. Dziadek?
Naprawdę do twarzy ci w okularach, Basiu.
Dziękuję, dziadku. A gdzie my jesteśmy?
Witam w komnacie detektywów.
Wow, jak tu ładnie! O, to twój samolocik. A gdzie on wylądował?
<clears throat> A tak, dziękuję, Pirksie. To jest taki mały upominek, który jest w naszej rodzinie od pokoleń. Proszę.
Ale dziadku, to tylko okulary.
Zgadza się. Okulary detektywa. <laughs> Nie, nie.
Aha! Chodź, Rysiu, zobaczmy. No chodź, nie bój się.
Nie podobają mi się te okulary.
O!
Ja mówię.
Rewelacja!
Basiu, mam ci tyle do powiedzenia. Nie zdajesz sobie nawet sprawy. Świetnie rozwiązaliśmy tę zagadkę, prawda? Jak wyglądam w okularach?
Spokojnie, spokojnie, już, już.
Mm, mm.
Czyli, dziadku, dzięki tym okularom mogę rozmawiać z Rysiem?
O, nie tylko, Basiu. Możesz porozmawiać ze wszystkimi dookoła, bo rozmowa to najlepsze narzędzie detektywa.
Ze stołem?
Mhm.
Wanną?
Owszem.
Dywanem?
Tak, a do tego są naprawdę twarzowe.
Zgadza się.
<laughs> No dobrze, muszę już lecieć. Czekają na mnie kolejne tajemnice i zagadki.
Dziadku, a jak my stąd wyjdziemy?
Kiedy głodna będziesz czasem, zapach twoim drogowskazem.
Hmm. Przecież mama właśnie kończy obiad. Czujesz coś, Rysiu?
Ależ, Basiu, spójrz na mój nos. Jego pokaźne rozmiary to nie przypadek. Proszę za mną. Wyczuwam pyszny obiad. Uwaga! Kotleciki. Za tym przejściem. Cztery albo pięć sztuk.
<laughs> Czyli tutaj. Zobaczmy. Wow, jakie piękne. Co to może być?
To mi wygląda na wnętrze kalejdoskopu.
Kalejdoskopu?
Tak, kalejdoskop to teraz zabawka, a kiedyś, w dziewiętnastym wieku, był to przyrząd optyczny. Dzięki załamaniom światła i odbiciom pozwala on na obserwację pięknych, kolorowych wzorów i figur. Chyba czeka nas wizualna uczta jeszcze przed obiadem.
Wow, rewelacja! To co, wskakujemy?
No dobrze, to ja spróbuję. Hop.
<laughs> Brawo! Poczekaj na mnie! Wow!
Aha, o. Hehe.
Udało się!
Basiu, obiad!
<laughs> Muszę przyznać, że ta przejażdżka sprawiła mi niemałą radość.
<laughs> Mi też, ale Rysiu, obiad!
Mm, mm.
Mamo, tato, doszły nas słuchy, że dziś na obiad są kotleciki. Cztery albo pięć sztuk. Czy to prawda?
Ha?
Eee...
<laughs> Skąd wiedziałaś, Basiu?
Bo zostałam detektywem, a detektywi wiedzą takie rzeczy.
Nowe okulary, czapka detektywa, kolejne rozwiązane sprawy. Jestem pod wielkim wrażeniem, pani detektyw.
A możesz nam zdradzić, czego jeszcze się dzisiaj dowiedziałaś?
Mamo, tak wielu rzeczy. Na przykład, że okulary są bardzo przydatne. Śrubka taty znalazła się prawie sama.
Potwierdzam, klient zadowolony.
Ale też, że rozmowa to najlepsze narzędzie detektywa.
O tak, miło sobie pogadać.
No tak. <laughs> Rozmowa to też świetne narzędzie przyjaciela.
Kiedyś monokl, potem binokle, a teraz okulary. Są z nami już ponad tysiąc lat i wciąż się rozwijają. Trwają nawet prace nad okularami ze specjalnymi ekranami. Ziemniaki są bardzo zdrowe. Mają dużo witamin, skrobi i mało kalorii. Były uprawiane już tysiące lat temu. Są znane na całym świecie, a w Polsce mają wiele nazw. Kartofle, pyry, grule, bulwy, perki, słabki.
Rysiu!